Szkoła za pasem, moi drodzy, w moim planie lekcji widnieje dzisiaj tylko kino, także bierzemy się do roboty, a dziś mam dla Was zestawienie filmów młodzieżowych oraz takich, które traktują o szkole właśnie. Także pakujcie się i zapraszam na filmowe lekcje. Cicha woda. Czwórka dobrych przyjaciół kończy właśnie szkołę podstawową i uzmysławia sobie straszną prawdę. Żadne z nich nie zaszalało przez okres szkolny, nie pożyło pełnią życia, co za tym idzie, obawiają się, że mogą zmarnować swoje najlepsze lata. Dlatego postanawiają, że w to jedno lato nadrobią imprezowy czas, szczególnie w kwestiach miłosnych. Liu pracuje w dojo jako sensei. Andy z kolei trenuje juniorów w klubie country, wciąż marząc o spotkaniu ze swoją indyjską znajomą, której obiecuje kupić bilet, by mogli się spotkać. Wszystko to doprowadzi oczywiście do nieoczekiwanych i zabawnych wydarzeń. Cicha woda to lekka i przyjemna komedia traktująca o czterech nerdach, którzy chcą po prostu pożyć, tak jak wy po stresującym dniu chcecie zwyczajnie obejrzeć fajny i niewymagający film. Jeżeli postawicie na ten tytuł, to na pewno nie będziecie żałować.
Is that my clothes? My clothes are in.
Psycholka. Mariusz to zdolny i ambitny uczeń, którego lubią zarówno uczniowie, jak i nauczyciele. Z inicjatywy tych drugich wypłynie pomysł, aby bohater w ramach swoistego projektu wziął pod swoje skrzydła Fridę, klasową outsiderkę i dziewczynę, która robi wszystko, by nie grać według zasad. Dla Mariusa będzie to początkowo tylko kolejne zadanie do wypełnienia, dla dziewczyny zaś okazja, by napsuć mu życia. Jednak wspólna nauka z czasem okaże się dla ich obu wyzwaniem, jak i bardzo ciekawym życiowym wręcz doświadczeniem. Ten norweski dramat bazuje na prostym schemacie prymusa kontra samotnika, przy czym doskonale pokazuje głębię relacji i perspektywy na świat każdej ze stron, która może nauczyć się czegoś od drugiej. To film niby o młodzieży, ale tak naprawdę również o dorosłych, bo przecież pytanie o istotę tak zwanej normalności i jaka ona powinna być lub nie powinna, jest aktualne przez całe życie. Zamienione. Cassandra jest zwykłą, szarą dziewczyną, która niestety jest od jakiegoś czasu celem królowej szkolnych korytarzy, niejakiej Katie. Bycie ofiarą nie jest proste i sprawiedliwe, ale skąd oprawczyni ma o tym wiedzieć, skoro nigdy nie zaznała takich krzywd? Jednak na skutek pewnych tajemniczych okoliczności dojdzie do zamiany. To Cassandra będzie teraz w centrum zainteresowania, a Katie spadnie na społeczne dno, by przejść się w butach pokrzywdzonej. Jaka lekcja wyniknie dla obu dziewczyn? Przekonajcie się oglądając. Zamienione powtarza bardzo dobrze znany już motyw z zamianą ról dwóch skrajnie różnych od siebie postaci i chociaż nie ma tu niczego odkrywczego, to film spełnia swoje założenia, ma niezłe aktorstwo i wciągającą, choć nieco przewidywalną fabułę.
Is this Cassandra Evans' locker?
Stop.
X plus Y równanie szczęścia. Nathan to lekko aspołeczny nastolatek, który choć stara się nawiązać poprawne relacje z otaczającymi go ludźmi, to jednak prawdziwe ukojenie dają mu jedynie liczby. Zdawać by się mogło, że będzie skazany na życie w społecznej izolacji, gdy nagle jego talent odkryje niekonwencjonalny w naukach nauczyciel pan Humphreys. Dzięki jego wsparciu młodzik dostanie się do brytyjskiej reprezentacji w Międzynarodowej Olimpiadzie Matematycznej. Tam też pozna prawdziwe przyjaźnie oraz nieco lepiej zrozumie skomplikowaną naturę miłości. Czasami nie trzeba kogoś wyrywać z jego świata, by osoba mogła się otworzyć na innych, a wręcz przeciwnie, należy popchnąć taką osobę głębiej w uniwersum podobnych jednostek i talentów. I właśnie o tym jest równanie szczęścia. Niektórzy prawdziwe szczęście odnajdują dopiero wśród swoich. Szkoła na haju. Szkolny prymus, Henry, oczekuje na zwieńczenie swoich szkolnych trudów, otrzymanie stypendium i dyplomu. Dostaje również okazję, by przemówić na zakończeniu roku, jednak by nieco rozluźnić się przed występem, postanawia ten jeden, jedyny raz posmakować trawki. Jak się jednak okaże, dyrektor szkoły planuje przeprowadzić badanie na obecność niedozwolonych substancji u wszystkich uczniów. Henry, kierowany typowo komediowym brakiem logiki, postanawia okraść psychopatycznego dealera z pokaźnej ilości towaru i nafaszerować nim całą szkołę. A to dopiero początek pokręconej historii. W roli dealera mamy Adriana Brody'ego, który próbował chyba już wszystkich możliwych ról w swojej karierze, ale i tym razem wypada naprawdę doskonale. Szkoła na haju jest momentami głupkowata, ale to domena wszystkich komedii o tej tematyce. Takie po prostu mają być.
What? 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 What?
Żałuję. Jochem jest dręczony przez rówieśników z powodu swojej otyłości. Grupie szyderców przewodzi Sane wraz z dwoma kolegami. Nastolatek co prawda ma lekkie oparcie w dwójce swoich przyjaciół, ale to za mało. Mimo prób eskapizmu do świata muzyki oraz wolontariatu, w poniżonym chłopaku coś pęka. Jego kolejny krok będzie tragiczny nie tylko dla niego samego, ale również dla innych. Żałuję to z pozoru familijny dramat, ale tak naprawdę to bardzo przejmująca i zwyczajnie smutna historia tego, do czego mogą doprowadzić rówieśnicy na tym etapie życia. Warto jednak obejrzeć w gronie rodzinnym, aby nauczyć młodszych, a także przypomnieć sobie samemu ważną lekcję o tolerancji wobec innych. Charlie Bartlett. Bogaty, przebojowy, autentyczny i przede wszystkim charyzmatyczny Charlie po wyrzuceniu ze wszystkich okolicznych prywatnych szkół trafia do liceum prowadzonego przez wiecznie zmęczonego życiem dyrektora, w tej roli wyborny Robert Downey Jr. Charlie zostaje ofiarą szkolnego oprycha, ale szybko dochodzi z nim do porozumienia, zamieniając się przy tym w cichego psychologa dla innych uczniów, którym sporadycznie też wypisuje recepty. Ta działalność jednak pociągnie za sobą nieoczekiwane skutki, które poważnie zagrożą naszemu bohaterowi.
Charlie Bartlett to historia człowieka, który usilnie próbuje być kimś innym, zapominając przy tym o byciu po prostu dzieckiem. Rzadko też film tak dobrze ukazuje młodzieżową perspektywę oraz labirynt emocji, w których tak łatwo się pogubić. Koniec lekcji na dziś. Dziękuję za uwagę, a waszą pracą domową jest wybranie przynajmniej jednego z dzisiejszych filmów i obejrzenie go na CDA Premium. Gorąco zachęcam. No i do zobaczenia w kolejnym Tylko Kino.